Dzisiejsze wydanie zaczynamy od wszechogarniającej suszy, która dotarła do zbiorników wodnych w naszym regionie. Jezioro Skrzatusz pod Piłą niemal całkowicie wyschło. Na spękanej ziemi, na której jeszcze niedawno była woda, widać martwe ryby. To efekt zmian klimatu, przekonują eksperci. W kwietniu tego roku jezioro Skrzatusz wyglądało jeszcze tak. Obecnie na próżno szukać tu większej ilości wody czy jakiegokolwiek życia.
Widzimy to od wielu lat w jeziorach regionalnych, że ten poziom w niektórych jeziorach spada, a w, w związku z tym, że w ostatnich kilku latach mamy bardzo duże deficyty, no to, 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 to ten obraz będzie przykry, ale powierzchnia jezior się niestety mocno zmniejszy.
Co gorsza, jak przekonuje doktor Owsianny, to co znajduje się teraz na odsłoniętych strefach brzegowych dawnego dna, utlenia się i z pierwszym opadem spłynie do wody. To z kolei sprzyjać będzie zakwitowi glonów.
No i będziemy mieli zielone zupy po prostu w tego typu jeziorach.
Naukowcy nie pozostawiają złudzeń. Zmiany klimatu, za które sami jesteśmy odpowiedzialni, będą tylko przybierać na sile. W dodatku Polska ma jedne z najniższych zasobów wód powierzchniowych i gruntowych w Europie, co w nowej rzeczywistości będzie tylko potęgować suszę i niskie stany wód,
Coraz mniej opadów mamy w okresie jesienno-zimowym, a coraz więcej w okresie letnim. Jednak te opady w okresie letnim są gwałtowne. W krótkim czasie spada dużo więcej wody, a później w wyniku wysokich temperatur i, i, i ruchu powietrza, czyli większych, większych wiatrów, ta woda dużo szybciej paruje. W związku z czym nie ma szansy wsiąknąć w głąb gleby.
z której przedostaje się do wód gruntowych i zasila między innymi rzeki. Eksperci od lat apelują także o budowę sieci zbiorników retencyjnych na terenie kraju w celu przeciwdziałania skutkom suszy. O zmianach klimatycznych oraz kurczących się zapasach wody już za chwilę w otwartej antenie. Naszym gościem będzie dyrektor Nadnoteckiego Instytutu U A M w Pile, doktor Paweł Owsianny. Gość już czeka, otwarta antena zaraz po informacjach.